Okej. Dobrze. No, na mapce mam, mam, mam to, czego właśnie nie uruchomiłem. I tutaj mamy co? Tutaj mamy tę solniczkę, nie wiem, co to była solniczka. No ciężko powiedzieć, bo to przy, przydałoby się przyrównać z tą pierwszą mapką, żeby było wiadome. Tutaj chyba żeśmy mieli jakieś główne, główne runy, a tutaj było, co to było? A, to był jakiś posąg. Ja, ta solniczka to są czary. Czyli co? Czyli wychodzi na to, że tutaj jakimś sposobem są czary do odblokowania. Ta solniczka, to o to chodzi. Czyli, ale tutaj nie ma się jak do tego dostać. Czyli tu jest jakiś w ogóle... Myśmy poszli w ogóle <laughs> na bossa bez jakiegoś unlocka w ogóle. To nieźle, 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 niezły jestem. <laughs> Ale to teraz jak to sprawdzić w ogóle? Tak samo w tych kopalniach, nie? Bo tutaj, patrzcie, w tych kopalniach ta chmurka to jest wejście na pewno do levelu. Tutaj było, tutaj żeśmy wchodzili na górę, żeby nacisnąć ten jeden guzik. Tu zaraz był ten drugi. No wiecie, bo mi się, głupio się tą pauzę mi włącza i mapkę ze względu na to, że muzyka się włącza. To jest przykre. I tutaj te solniczki żeśmy nie widzieli, bo nas karły goniły tutaj. Idziemy po, do krasnoludów. Idziemy do krasnoludów jeszcze raz. E, wejdziemy sobie tylko tutaj na tą mapkę i ten czar sobie sprawdzimy, co to jest. Czy to jest jakiś czar faktycznie. I sprawdzimy, bo to będzie najszybciej, bo tam nie było tego dużo. A to jest to, co ja ich nie chciałem zabijać, tylko uciekałem, bo myślałem, że to jakieś N P C przyjazne. Ale się okazało zupełnie odmienna sprawa. Zaraz y, sprawdzimy. Tutaj sobie krasnoludy. Zobaczymy. No to faktycznie chyba są czary, jeden czar na mapkę. Kuźnia Broka, dobra. E, tak, widzę, Rychol, że rozwiązanie napisałeś odnośnie tych latających wysp.
Brokkir, leikinn handverksmaður af dvergakyni.
Zobaczymy sobie najpierw e, krasnoludy, bo tutaj było szybko. Czyli generalnie ten Jotun wygląda na to, że no nie jest taki, nie wiem, jak ten Titan Souls. No nie, Titan Souls nie, nie było rozwoju postaci, tam były same pojedynki z bossami. A to jest tak właśnie, że gdzieś tam stara się zaskoczyć czymś. Gdzieś tam te czary, jakieś coś, nie wiem, coś więcej. Coś więcej, więc spoko. W ogóle o tym Jotunie jakoś tak nie widziałem go nigdzie w jakichś tam outletach mediowych, branżowych, <laughs> internetowych. Jakoś nie było specjalnie głośno na ten temat. Zaraz to zrobię, że będzie głośno. <laughs> Okej, dobra, tutaj mamy drzewo z jabłcem. Poczekajcie, widzicie, szkoda mi tej muzyki. Ech. Tak, tak, dziobak, no Titan Souls miał jednak odmienne założenia.
Zdaję sobie sprawę, że to są dwie różne gry tak naprawdę i tutaj, a, znaczy, no, założeniami są podobne, jeżeli chodzi o jakiś tam schemat, to też Shadow of Colossus można tu wrzucić, nie? Ale, ale jednak, jednak jest trochę inaczej. Ale założenia, założenia są istotnie identycznie. Dobra, mamy tutaj kolejny do tego, do drzewa. Dobra, mamy tutaj, żeśmy dropnęli. O, czekajcie, idziemy chyba do, do solniczki. Nazwijmy to solniczka, niech będzie, że to solniczki są. Czyli teoretycznie jakiś czar nowy. Teoretycznie, bo praktycznie... Chyba tak, chyba tak, chyba coś mamy. Uwaga, czaty. Internety, złotousty jakiś. Złotousty przed pracą. Jest drugi czar, mamy coś. Zostawiam jakiś swój cień.
Flokknast máttur blekkingarinnar. Heill sé þér Loki, góð hrekkja og svíksemi.
Kurde, i co? I teraz będę siedział i w to grał. Okej, dobra. Okay, gramy, w ogóle zaskoczyłem mnie teraz, naprawdę. Dobra. Czyli tak, drzewo tutaj mamy niedotknięte i mamy jeszcze dw- trzy spirale. Idziemy po spirale. <laughs> Walić te czary, <laughs> dobrze już bez. Dobry jestem, nie? <laughs> No najgorzej to mi najbardziej mi szkoda jest włączać pauzy. To jest najgorsza rzecz, jaką mogli zrobić. Wyłączać muzykę na pauzie. Dobra, musimy przejść przez most. To faktycznie wyglądało to jak kobiecina. Znaczy ona wyglądała jak kobiecina. <clears throat> Ale generalnie te czary też mają cooldown. Cooldown w postaci kolesia moczącego się Fredka. Bo bez niego on, on chyba nam odnawia te czary. To nie tylko te lecznicze, bo tak wyglądało na samym początku, że tylko jest leczniczy. A tu wychodzi na to, że on chyba w ogóle generalnie jest takim regeneratorem.
Czekajcie, teraz to jakoś tak dziwnie jest. Tu by trzeba się dostać. No, czekajcie, żeby... O nie to! Nice. A, w ogóle jeszcze tak, do Szyfu zaoferował mi się, że będziemy szkolił z Blood Bowla dwójki. Czy reflektujecie na takie posiedzenie, gdzie będziemy grali w Blood Bowla dwójki, gdzie będzie uczony na streamie, czy raczej tutaj muszę sobie wygospodarować czas bez? Znaczy w sensie, Ostyn tak pytam orientacyjnie, bo ja bym się chciał Blood Bowla nauczyć, bo myślę, że to będzie taki fajny, że to może być całkiem spoko zabawa i to co jakiś czas na streama, żeby wpadało. No, tylko że Dao Shifu to tam jest koksem w ogóle pewnie już, yy, zważywszy na to, jak wczoraj na Warhammerze snuł opowieści. A to też w ogóle by było dobre takie, bo Blood Bowl dwójka, z tego co widziałem, wszyscy narzekają, że ma wysoki próg wejścia, a gdyby to jakoś tam ładnie ubrać, to można by skrafcić jakieś całkiem spoko rzeczy też na YouTube, więc to taka w sumie, w sumie niezła sprawa, tylko ja zdaję sobie sprawę też, że ludzie, że znacie Blood Bowla, jak się gra, ja nie znam. Więc niestety no, muszę się <laughs> nauczyć go od podstaw. Ale fajnie wyglądał, więc e, interesujący jest temat. Tak, tak, właśnie ja wiem, Barsione, bo żeśmy zagrali i ja w ogóle... Mm, ale to tam, no wiecie, no wszyscy... Generalnie zauważyłem, że w Blood Bowl, z Blood Bowlem dwójką jest taka maniera na internecie, że wszyscy narzekają, na przykład jak gdzieś wejdziecie sobie, że jest zbyt duża losowość. Ale hello, przecież jak gracie w te gry, to zawsze jest ten element losowości. Tam jest tylko wywleczony przed oczy, bo rzuca się kośćmi. To tak samo jak, nie wiem, dostajecie itemy, które wam dropią w Diablo na przykład, to też jest przecież losowe i nikt na to nie narzeka, że tam jest zbyt duża losowość. A to tak naprawdę też jest tam jakaś randomizacja, kurde, nie wiem, czymkolwiek, nie wiem, jakimiś tam kurzymi piórami, które jest krótsze, większe i tak dalej. I tego nie widać, więc nikt na to nie narzeka. No a w Blood Bowlu wy wywlekli te kości, kości przed oczy wszystkim i wszyscy jest, o, zbyt dużo, znaczy, że dużo zależy od tego. No, jakby tych kości nie było, to by dokładnie tak samo zależało, tylko nikt by się tego nie przyczepił, bo by tego nie widział. Ty fest, to jest taki ultimate kill w ogóle tych krasnoludów. No, więc i, i tak jak, jak zerkam, to jak gdzieś tam popatrzyłem, bo tak wiecie, wnioski końcowe jakieś gdzieś sobie tam, znaczy tak raz na czas jestem w stanie zerknąć na metryczki na przykład, plusów i minusów, to właśnie jest zbyt duża losowość kości, no ale
Fæðingarstaður hinna öflugu Gungnis, Mjölnis og Gleipnis.
Fest jest ten Jotun, naprawdę. Tu nie da się wejść. O, może tutaj tym żeberkami? Nie, tu się nie da wejść. Nie da się tu wejść. To tylko doszedłem po to tylko, żeby to zobaczyć? No, fajnie to wygląda, ale, ale szkoda, że nic się nie dzieje. No właśnie, no, ale to wiecie, ogól, ogólnie mi o to chodzi, że, e, że wiecie, że jak gdzieś się tam dzieją rzeczy losowe w grach, ale nie są uwidocznione tak na takiej zasadzie, że widzicie rolujące się cyferki, to wszystkim jest, każdemu jest wszystko jedno, a w Blood Bowlu dwójce, no, z tego co widziałem, wywlekli to po prostu en face, jest, są kości i wypadają sobie jakoś tam. Mm, wizualizacja tej random losowości jest po prostu. I nagle się zaczęło narzekanie. No. <laughs> To tak jakby zaczę, zaczęto narzekać na to, że w rogalach jest zbyt duża losowość. Co prawda i tak wiem, że na Faster Than Light to zostało, był narzekany, że jest też losowy. Ale no to, to coś ten deseń, nie? Gdyby było widać na przykład na oczach i założę się, że inny byłby odbiór rogala jakiegoś, gdzie ludzie by widzieli na oczach, jak się na przykład zestawiają e, klocki w poszczególnych dungeonach. Ta, to generacja losowa, nie? Cała jak się odbywa, że na przykład przed przystąpieniem wchodzicie na przykład na, na level i, i widzicie, jak to wszystko się dopasowuje same i zaczęłoby się właśnie, że o jest, zbyt duża losowość. A gdyby to ukryć, to wtedy tego narzekania by pewnie nie było, bo nie ma, bo ja lubię. <laughs> Ale pewnie myślę, że też bym nie narzekał. Nawet jest fajne, bo gracie w grę i gracie w inną grę zupełnie, więc zupełnie nie rozumiem. To jest takie trochę na siłę według mnie. Znaczy wiesz, ja tam nie znam postaci, bo ja jestem asportowy zupełnie, wiecie, a ja, ja tam może piłkę nożną pochytam tyle, co tam, wiecie, w Sensible Soccer się nauczyłem. A, ale, ale ja jestem asportowy, więc ja tam nie znam tych amerykańskich sportów, nie znam też planszówek tych warhammerowych, więc to też jest moja takie, wiecie, a Dao Shifu to słyszeliście, jak tam, wiecie, jak nawijał w ogóle o tych, wczoraj o tym Warhammerze, to po prostu pff, fest. <laughs> Pewnie ma tak wydzierane jak w tym horrorze takim, co była ta księga, księga umarłych na, na kimś tam była wydzierana cała. To taki Dao Shifu jest tak samo z Warhammerem. Patrzcie, jakie to jest fajne, patrzcie, patrzcie teraz. Tych trzeba już zaorać, chociaż biegną tam też. Ale się pewnie nie złapią. <laughs> Fu, ale, ale przywaliło. No dobra. Nie idziemy na bossa, więc mogę to zużyć. Ostro. Ostro tutaj rekrutacja. Jezu, co tu się dzieje?
O. No i teraz pytanie brzmi, zostało nam to ostatnie, ostatnia wieżyczka do tego, żeby ją szturchnąć i żebyśmy mogli wrócić ogarnąć drzewko z jabłkiem. Tylko do tej wieżyczki tutaj nie ma jak dostępu w ogóle. Ta kamera jakoś taki zoom out robiła. O, teraz czekajcie, zobaczmy, czy coś tu jest więcej. No, no, właśnie, właśnie, właśnie. Wygląda na to, że tutaj jest połączeniówka z czymś. I z czym jest ta połączeniówka? Moi drodzy. Wyglądałoby na to, że, że ta połączeniówka wyrosła z miejscem, które teoretycznie nie miało tej połączeniówki. Może ona jest zerwana w połowie. No teraz się tutaj nie da dojść. Może po przejściu tego lochu to się reperuje, tak samo jak te schody. Zobaczmy. Ale nie, bo to... Nie, bez sensu. No bo zobaczmy, bo ja nie, nie mam pomysłu w ogóle. Niby teoretycznie dałoby się tam wejść do góry. No, także spoko, no to może, może <laughs> Blood Bowla, Blood Bowla taki, wiecie, tutorialowy jakiś, to jak Daoshifu będzie kiedyś reflektował, to się ustawimy i zrobimy taki stream. To też myślę, że takie ten, myślę, że jak takie, wiecie, chociażby wytłumaczenie zasad, żeby mieć to na taśmie. No i tu nie ma tego, o tu jest dalej. Dalej, za tym. Gdzie ja tu jestem? Tu gdzieś za tym to jest, chwila. No, wygląda jak na strzałkę w ogóle. Tu nic nie ma. Nic, nic nie ma. Tutaj niewidzialny kładek rodem z Indiany Jonesa trzeciego. <laughs> To czarne ścianie nie da się uderzyć? Zaraz zobaczymy. O kurde! Dziobak! Jaki ty jesteś mózg. Fest. O wow. I tam jest boss. A już tam palicho żeśmy go zaorali, ale...
Máttarstólparnir eru virkir. Epli Iðunnar bíður þín.
Idziemy po jabłco. Jestem wooden mózg. <laughs> No nie wykazuję się na tych streamach czasami, to fakt. <laughs> Ale patrzcie, jaka jest interakcja. <laughs> O to przecież chodzi. To wszystko jest wyreżyserowane, ja wiedziałem od razu, ale, ale pod, widzicie, podtrzymuję żywotność czata. <laughs> Dobra, to teraz to jabłko było tu chyba u góry, nie? Mhm. Musimy tam jakoś wejść teraz.
Ja wszystko wiedziałem. Dobra, mamy to. Jabłco. Yeah. Szkoda, że teraz nie można tu wrócić do otchłani. Powrót do otchłani jest, to okej, można wrócić. To nie musimy iść taki kawałek drogi. No okej. Zaliczyło nam to, bo zaraz się okaże. No, zaliczyło nam to, dobra. Czyli teraz, yy, okej, teraz Rychol mówisz, że idąc, yy, idąc na tą mapkę, teraz jak polecimy sobie lewo, prawo, tu zjedziemy sobie na dół, mówisz, żeby tutaj trafić. Czyli generalnie musimy dojść... Ale mi się w głowie zakręciło od tego, że to tło się tam przeporuszyło trochę. Musimy dojść yy, do tego środkowego punktu zbornego i odbić w prawo. Albo tutaj zjechać. Tu trzeba by zjechać. Okej. Aha, dobra, to, to właściwie droga chyba jest relatywnie prosta. Chociaż nie, bo możemy to skaszanić. Dobra, będziemy patrzeć na bieżąco. Idziemy do solniczki, bo to wiecie, jakieś czary dodatkowe, to idziemy zebrać. <laughs> Rysować mapki. Nie no, mapkę mamy. Mapkę tylko mi jest po prostu szkoda włączać, bo muzykę mi wyłącza. To jest najgorsze w ogóle fest. <clears throat> Dobra, czekajcie, teraz tak. Prawo.
Undir rótum Yggdrasils á brunnurinn Hvergelfir uppsprettu sína.
Tu lewo.
Af honum renna allar heimsins ár.
Na dół. Okej, zgadza się. I teraz w lewo będzie tylko. Yy, Gdzie ja to jestem? Tutaj. I teraz w... Yy, Gdzie ty... W, w dół? Dobra, nie, czekaj, chwila. Mm, tu zjechałem, dobra, to w prawo. Okej, w prawo, potem w lewo. Mhm, dobra, to teraz w lewo. Eee, teraz jesteśmy tutaj, w dół i... Nie, to nie zadziała tak. Musimy najpierw do góry wjechać i, do, i zjechać sobie w prawo wtedy. O kurde, zapomniałem. O kurde! Ja mam mało energii. O kurde. Mhm. O, udało mi się, przeżyłem. Lovely. Dobra, trzeba najpierw wjechać do góry i puścić się w prawo.
Dobra. Czyli żeśmy wjechali teraz tutaj i powinniśmy zjechać tym w dół. Tym w dół i teraz tym w prawo. Okej. Okej. I do góry. Na Oshifu to, że znasz zasady w Bloodborne, Blood Bowlu dwójce wystarczy. A i to jest od tej babki bossa.
Mér hlotnast vernd goðanna. Heill sé þér Heimdallur, sonur níu mæðra, verndari Bifrastar.
Heimdall to był! To był koleś, a nie babka. Dobra. To co? Która godzina jest? Pierwsza czterdzieści. Dobra, zarządzam półtorej minutki przerwy na skoczenie do toalety. Tak więc yy, włączam wam reklamę i widzimy się za moment. Więc najpierw zatrzymam nagrywanie.